Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jesteśmy w P V Z jeden. Wracamy do tej serii, dlatego że nudziłem się tak bez Plants versus. Zombies jeden. A tak jak powrócimy, to zrobimy więcej rzeczy i takie tam. I zobaczycie P V Z na moim kanale jeszcze raz, więc plusy, plusy. Nie, nie. Dobrze, że całego pulpita nie zobaczyliście. Nie chcę pokazywać całego pulpita. I może mój głos w przyszłości się zmieni. I napiszcie w komentarzach, czy lubicie oglądać moje odcinki. I napiszcie też, czy cieszycie się, że P V Z jeden powraca. No mamy dużo rzeczy w P V Z jeden. Złoty król, tak? Nie wiem, dam tak. G G, to znamy. No sorry, sorry, bo nie mogę pominąć. Klikam. Nic. Złoty król. To już znamy. I też... Ej nie, mamy real life mod jeszcze do zagrania, więc... Więc szykujcie maj-, majtki na przebranie, ale to nie teraz.
I w ogóle ta seria nie skończy się tak jak yy, ten na początku, jak byłem jeszcze diamentowy. Ale teraz przyjęli mnie królowie złota. Ja jestem trzecim królem złota. Pierwszym to jest Fryderyk Złoty, drugi to jest Panda. Panda. Nie no. Każdy się śmiał z pandy. Panda Złoty. Panda Złota. Czy jak tam? Panda Złota, tak. Panda Złota i ja Złoty Król. Ty, bo gra się ścięła. Aha. Co się stało z P V Z? Chyba się wyło... Nie wiem, co się stało. Od nowa. Nie no, ta seria nie może być taka ten. Rozpoczęcie nie może być. A powiedziałem wam jeszcze o czwartym Królu Złota, który w ogóle został wywalony przez to, że ma być trzech. Nie został wywalony przez to, że ja wszedłem w złote te, w złotą paczkę. Nie no, złotą paczkę walą mnie za to, co powiedziałem. Nie. Seria się nazywa Złoty Król. Czy to przemienili mi? O! Pierwszy level, w którym nie, nie będzie tak. Mm. Jakby to ująć.
Nie mam słów. The more Sunflowers, wiemy, wiemy, wiemy wszystko. Ja się cieszę, jak nagrywam. Jak nie nagrywam, płaczę. Jak płaczę, umieram. W snach. Jak w snach umieram, się budzę o trzeciej w nocy. A jak się budzę o trzeciej w nocy, sikam w majtki. Bo jestem przestraszony, że jestem o trzeciej w nocy w łóżku. Co ja mówię teraz, a kiedyś, to jest zupełnie inna rzecz. Jakby stare słownictwo, the end. Albo może not end. Proszę, żeby na, proszę, żeby oglądali mnie też po angielsku. Powiem coś dla po, po angielsku, żeby, żeby ci, którzy nie są z Anglii, nie wiedzieli, co, co to jest. Ja, ja, ja nie wiem. Yy, dobra, już, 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 Anglicy, nie denerwujcie się. Yy, hello, yy, I'm Gold King and um, I, I'm good. I'm good English. English peoples. I'm good, yes or no? A, X D. Jak stukasz y, w swoje te, y, w taki nad brzuchem, to masz taki głos X D. Cherry Bomb jej.
Dobra. Nie róbcie tak, jak ja robiłem, bo mnie ała. Nie dość, że ja y, słyszę siebie tak, jakbym to robił, to jeszcze mnie boli tam, gdzie stukałem. Mm. Kurde. Nie mogę się powstrzymać już. Nie mogę się powstrzymać. Czemu ja to robiłem? Czemu ja to robiłem? Czemu? Czemu? Jeśli obrócicie telefon, pójdziecie do piekła. Już nie. Szybciej! Mam tyle słoneczników, a słoneczek mi nie dają. Powinny mi dawać tego. Yy, te płatki swoje, albo płatki. Płatki śniadaniowe. Już czuję, że to ostatni ten level na dziś. Nie mam, nie mam takich, ja, ja nie mam emocji przy odblokowywaniu roślinek tych, bo już je miałem. Cink, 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 cink. Chińczycy, nie oglądajcie tego, bo, bo ja, ja nie wiem, co powiedziałem po chińsku. Te cing ciang ciong cing nie jest złym, ale, ale tamto, co powiedziałem, inne te, te ciąg ciąg nie ma de czy podobne, no to już to było może nie wiem co. Coś brzydkiego, coś yy, brzydkie słowa czy co. Nie wiem. Dobra, jakby to jest chyba ostatni level. Tak. Papa, wszystkie zombiaki ompa. Zombiakimpi.
Słowa, które ja mówię, nie są odpowiednie chyba. Dobra, więc to było na tyle. W kolejnym odcinku odblokujemy czwarty, piąty, szósty i tak trzy levely na, trzy levele na odcinek i będzie git. To jutro Potato Mine na jutro. Skąd wiem? Powiem. Nie no, bo już odblokowaliśmy przecież tego Dinusia, Repeatera i tu ten grzybek. Night. Trzy odcinki z dziesiątego levela. Naprawdę to było... Kiedyś byłem cringe. Cringe'owy normalnie. Ci, co byli cringe'owi, mogą się zmienić, więc dobra. To by było na tyle. A te z tyłu y, ci, y, który, którym zabrano kubki, albo czy tam y, właściwe spodnie, albo zabrali majtki, gonią ich i dobra, żegna was to, więc dobra, papa. Nie mam już tego. Kiedyś były lepsze pożegnania.